Wyprawy z kawiakiem, dzień czwarty. Jesteśmy chyba w najciaśniejszej dziurze.
No nie, no trzeci, czwarty, to z każdym dniem jest coraz ciaśniejsza dziura, więc piątego dnia to już w ogóle będziesz wchodził w kartki A4. Cześć, ja jestem Kawiak Jones i w tym odcinku wraz z grupą penetratorów zejdziemy do podziemnego miasta. Znajdujemy się w okolicach beit guvrin w Izraelu. To w tym miejscu doszło do unikatowej w skali świata symbiozy ludzi wraz z podziemiami, które stworzyli do spółki z matką naturą. To też pierwszy film, w którym zamiast siebie pokażę innych penetratorów. Zapraszam do oglądania. Dla zainteresowanych tak właśnie wygląda podziemne miasto. Z powierzchni, jak widać, nie ma za bardzo na co tutaj patrzeć. Natomiast pod ziemią jest tutaj całkiem sporo systemów różnego rodzaju. No i dzisiaj do takiego jednego idziemy. System nazywa się Rafa. I to jest system, którego ja jeszcze nie widziałem. Mamy tutaj zamiar spędzić około 5 godzin. Jesteśmy przygotowani na złą pogodę, jakby miało zacząć padać deszcz czy coś. Całe wzgórze, które widać przy mnie po lewej stronie i po prawej stronie, są wzgórza, na których kilkaset, no 1500, 2000 lat temu znajdowały się miasta z podziemnymi strukturami. Widać, że wszystkie kamienie, które są tu ułożone, nie są ułożone w sposób naturalny. Po miastach tak naprawdę na powierzchni nie został już żaden ślad. Jedyne, co zostało, to systemy podziemne i bardzo dużo wejść, na przykład tamto, które widać. Praktycznie każde wzgórze w okolicy wygląda właśnie w ten sposób, czyli nie ma na nim za dużo drzew, jest może trochę zarośnięte, ale wszędzie są poukładane różne wzory z kamieni i czasami w tych wzorach można jeszcze poznać struktury budynków, struktury jakichś zabudowań, które tutaj były. No natomiast na pierwszy rzut oka wygląda to jak normalna, zwykła góra, ale taką górą nie jest. Razem ze mną do Izraela przyjechało 10 osób. To najbardziej zaprawieni w ciasnościach uczestnicy moich wycieczek. To właśnie na przeciąganiu pod ziemią i nagrywaniu tej grupy spędziłem ponad tydzień. Poznajcie Anię, Marcina, Kugla, Grześka, Wojtka, Kamilę, Przemka, Gosię, Julitę i Błażeja, bo to ich twarze i tyłki będą dominowały w tej serii. Tu macie tą warstwę nari, to jest ten zerodowany wapień, który jest o wiele twardszy. No i tutaj macie tą warstwę, w której oni drążyli. Także tutaj można bardzo łatwo to wszystko wydrążyć i po prostu robić systemy podziemne, a to, co się znajduje tutaj na górze, po prostu działa jako Jako strop naturalny podtrzymujący ciężar tego, co się znajduje nad nami. Cała okolica zbudowana jest z miękkiej, kredowej skały, która umożliwiała szybkie drążenie tuneli. Jej wierzchnia, zerodowana warstwa jest tak mocna, że nawet wydrążone pod nią 2000 lat temu gigantyczne dzwony przetrwały do dzisiaj, mimo braku jakichkolwiek filarów. Daleko jeszcze, Grzesiu?
Nie mam zielonego pojęcia, około kilometra.
Około kilometra to było, jak wyszliśmy z auta.
Około kilometra.
To około jeszcze jednego.
No jeszcze tylko jeden, tak. Mimo że to dopiero początek naszego wyjazdu, to uczestnicy zaczynali już rozumieć, że izraelski kilometr i izraelskie 15 minut nie mają absolutnie żadnego związku z kilometrami i kwadransami, jakie znamy w Europie. Ze względu na rabusi grobowych nie ma też czegoś takiego jak mapy wejść. Tutaj dziurę trzeba sobie znaleźć samemu, co wcale nie jest łatwe, bo nie każda dziura prowadzi do głównego kompleksu. A jak już się znajdzie tą właściwą, to trzeba jeszcze wiedzieć, w której części mapy się właśnie znaleźliśmy.
We are here.
Wszyscy wiedzieli, że największym zagrożeniem w tym miejscu nie jest zawalenie czy brak tlenu, a podziemne kleszcze, więc każdy robił wszystko, żeby uniemożliwić tym małym skurczybykom dostanie się do skóry. Po chwili wszyscy podekscytowani ruszyliśmy w kierunku dziury, tylko po to, żeby przekonać się, że wejście, którym chcieliśmy wejść oryginalnie, okazało się zasypane, dlatego udało nam się znaleźć kolejną ukrytą dziurę, którą właśnie się pakujemy.
Ale tu z tęchlizną pachnie ładną, pięknie.
Przyzwyczaję się. Po szybkiej kontroli mapy wraz z lokalnym przewodnikiem Moranem jednogłośnie stwierdziliśmy, że nie wiemy, gdzie jesteśmy. Tunel przed nami trzeba najpierw zeksplorować, a dopiero później próbować umieścić go na mapie. No to zaraz będziemy się przeciskali przez dziurkę od klucza.
Jej!
I każda kolejna dziurka od klucza powinna być ciaśniejsza.
Jej!
Ku mojemu zaskoczeniu grupa nie miała nic przeciwko. Jeden po drugim wszyscy wpakowali się do tej malutkiej dziury, która jak się dalej okazało jest jeszcze ciaśniejsza. W środku po raz pierwszy zdałem sobie sprawę, jak fajnie nie tylko ogląda się, ale też słucha innych osób w tak niekomfortowych warunkach. Dlatego szybko znalazłem odpowiednią niszę i uruchomiłem kamerę.
Spokojnie, posuwam się.
Posuwasz się, sam się posuwasz.
Czuję się jak gówno.
<laughs> Wielicie, nie?
No. Perkalistyka się nazywa, tak?
Nie, perystaltyka chyba.
Perystaltyka. Dobra, jest.
Jak Wojtek, cieszysz się, że wziąłeś udział w wyjeździe?
Cieszę się, że wziąłem udział w wyjeździe. To jest...
Mała przerwa, czekam aż Wojtek trochę dalej się wydefekuje.
Moment! Nie kozacz. Ja się w ramionach nie mieszczę.
No to
Nie widać twoich oczu, widać tylko twoje usta, ale one wyrażają dość emocji, nie?
jest ten moment, kiedy ekscytacja łączy się ze strachem.
Trochę tak jest, no.
Jak tam, Gosia?
Ciasno.
Jak to ciasno? Jeszcze jest sporo miejsca. To jest miejsce na imprezę na 12 plus 3, kurde.
No, należąco.
Należąco, no tak.
Ten gościu coś komuś robi? Jakąś krzywdę?
Nie, nie wydaje mi się. Trochę ich tu jest. Jakiś chrabąszcz, karaluch lokalny, coś.
Dobra, jak ja się przecisnę, to już nie jest źle.
Wszyscy weszli?
Błażej za mną, nie wiem.
Dawaj, dawaj.
Ale jakie tutaj trzeba robić kombinacje? To by jest łatwiej, nie masz takich szerokich barków.
Ale mam biodra szerokie.
To co ty kurwa dzieci rodzisz?
<laughs>
Och, idzie, idzie. Uff. Trzeba było na okotniki wziąć. Nie powiedziałeś, że będziesz tak.
No to zaraz będziemy się przeciskali przez dziurkę od klucza. Jak tam, Błażej? Największy uczestnik imprezy?
No to teraz największy, najmniejszy.
Najmniejszy.
Wspaniale. Ciasno w cholerę.
Jak to powiedział Wojtek, on się czuje jak kupa w jelitach teraz. <laughs> Czyli mówisz, Julita, że nie masz klaustrofobii?
Nie, już nie.
Już nie. Wyleczona, tak?
Tak.
Jakie to uczucie, jak wyleczyłaś klaustrofobię?
Fantastycznie, nie mam już klaustrofobii, lęku przed ciemnością, arachnofobii. Kawiak, jesteś najlepszym terapeutą. Kurwa. I lęku wysokości też nie mam.
Jak tam, Grzegorz, czy czujesz się teraz jak pociąg wjeżdżający do tunelu?
Kuźwa, w tunelu chyba trochę więcej miejsca.
No nie, jak pociąg jedzie, to wiesz, metro w Berlinie ma 10 cm, czy tam 20, 30 może po bokach.
Nie, trochę więcej musi mieć. Skrajnie jest.
A ty ile masz po bokach teraz miejsca?
Chyba chciałeś powiedzieć 2 mm.
<laughs> Tutaj jest ryba wyryta.
A faktycznie. Ale to ciekawe, czy ktoś po prostu tu nie przechodząc sobie to zrobił.
Mogłoby tak być, bo ono niestety nie widać po tym.
Bo to nie jest takie jakieś, to nie wygląda, jakby to stare było. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo takie jakieś te cięcia są tutaj świeże.
Wyciskam się. To jest jedna z najfajniejszych rzeczy, jakie można robić w jaskini.
Wyciskać się.
Wyciskać się. Po prostu czujesz to następnego dnia na całym ciele.
Tak, będziesz to czuła na całym ciele, a po całym tygodniu będziesz to czuła jeszcze przez tydzień później.
Wiesz, to ja już nie mam powoli miejsca w ciele, gdzie można zrobić nowego siniaka.
Które nie boli. <laughs> Tymczasem po drugiej stronie tunelu chłopaki w oczekiwaniu na mnie zawalili kamieniami otwór wyjściowy z tunelu.
Taki żarcik. Myśleliśmy, że kawiak idzie. Dobra, idę po rzeczy. Dużo zdjęcia.
O kurwa. I takie wąskie jeszcze na wyjście. Rozumiem, że mnie wyciągacie.
Rączki dwie do przodu. Jedna druga i nogami się odpychasz tylko.
I bokiem się obróć.
Tak, i bokiem.
Próbuję.
O kurwa. Przeszedłeś przez te wąskie, to już jest spoko.
No właśnie to końcowe było najgorsze.
Ta. Też przejebane.
Łatwo.
A moment, to trzeba tutaj, wiesz, centymetr po centymetrze.
Milimetr po milimetrze.
Dokładnie.
Mam jak jesteśmy w takich ciasnych odcinkach i są osoby przed nami, że któraś utknie i ja będę tą, która musi się wycofywać do tyłu, gdzie jest możliwość. I układam sobie strategię w głowie, jak zrobić to, żeby... Jak się cofać. Bo jeszcze do przodu nauczyłam się chodzić w ciasnych miejscach, ale do tyłu... Jak to robisz?
Na stopach się i na łokciach przenosisz, jakby przerzucasz.
Czyli tak podnosisz?
Tak, na palcach, na stopach, no i na łokciach, no.
Taki sinus, tylko kosinus.
Tak. Tak jakby ktoś nie wiedział, to te kombinezony były niebieskie. Ten ciągle jeszcze jest niebieski.
Gdzie?
No i to był czarny kombinezon, a byliśmy pod ziemią tylko parę minut.
To właśnie w tej dziurze znajdziemy się w kolejnym odcinku. System, który widzieliśmy przed chwilą, okazał się być bardzo mały. Prawdopodobnie była to po prostu czyjaś piwnica plus. Nas interesuje główny kompleks, który mimo swoich rozmiarów ciągle się przed nami ukrywa.
Elegancko.
My się tak kurwa trochę pylimy.
Pylimy się, jak wiatr właśnie wieje na nas, nam w plecy, to po prostu osoba, która jest przed nami, dostaje pyłem po oczach.
Zrobić taki slow-mo.
Skaczemy? Tak, skaczemy. Wow. I tu lina by mogła być, nie?
O no.
To już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Wszystkich zainteresowanych oferowanymi przeze mnie wyjazdami penetracyjnymi do dziur wszelakich zapraszam na moją stronę internetową penetrujedziury.pl. Znajdziecie tam nie tylko propozycje wspólnych wypadów, w których każdy z Was może wziąć udział, ale i ogrom filmów i artykułów na tematy podziemne i nie tylko. Do zobaczenia za parę dni w kolejnym odcinku. Cześć!
Jest trochę ciasno dla Morana, więc jakby wiecie.
Czyli jak dla Morana jest ciasno, to znaczy, że dla nas jak będzie?
Niemożliwe do przejścia.